Zimowisko finansowane jest ze środków gminy Strzegom w kwocie 4000 zł i Stowarzyszenia Przyjaciele Czwórki. Program jest bardzo bogaty, zadbano o to, by dzieci miały wiele atrakcji.
Pierwszego dnia dzieci obejrzały zabytki Strzegomia, byliśmy na wieży targowej, obejrzały wieżę dziobową, kościół pod wezwaniem Piotra i Pawła oraz kościół Świętej Barbary. Drugiego dnia byliśmy w Zamku Książ. Dzieci miały zajęcia pod nazwą Baśniowy Książ. Trzeciego dnia zajęcia rozwijające kreatywność, zajęcia sportowe, zajęcia o cyberprzemocy w ramach Dnia Bezpiecznego Internetu. Dzisiaj zajęcia sportowe, jak widać, i jutro wyjazd na krytą pływalnię.
Dzisiaj jesteśmy na Osirze, na zajęciach sportowych z panią Zosią. Trenujemy różne sporty i przede wszystkim bardzo dobrze się bawimy. W piątek jedziemy na basen do Jawora. Będziemy uczyli się pływać.
Ostatnio byliśmy w Książu, poznaliśmy jego historię i różne zabytki.
Dzięki temu dzieci w pierwszym tygodniu ferii nie miały czasu na nudę.